Dzień dobry, witam Was ponownie, Shark Trader na kanale. E, posłuchajcie, dziewiątego marca, e, prawie tydzień temu, e, zamieściłem film e, z prognozą, że ro-, złoto rozpoczęło e, spadki. dziewiątego marca e, byliśmy dokładnie w tym miejscu. Jak widać, spadki się rozpoczęły i trwają w najlepsze. Mieliśmy już jedną falę impulsową, drugą korekcyjną i kolejną falę również impulsową. Zbliżamy się do pierwszego poziomu zaznaczonego na różowo, pierwszego targetu, dokąd potencjalne te spadki wtedy dziewiątego marca mówiłem, że mają szansę dojść. No i jak najbardziej <clears throat> do tego miejsca, w tym miejscu jesteśmy i uważam, że jest kolejny ciekawy setup. Oczywiście, czy te spadki będą dalej pogłębiane, czy dojdą do tego poziomu, czy dojdą jeszcze dalej, to jest inna para kaloszy. Natomiast w tym miejscu, gdzie jesteśmy, poza faktem, że tydzień temu wyznaczyłem target tutaj, że dotąd rynek powinien dojść, to w tej chwili zauważyłem, że są okoliczności ku temu, że przynajmniej krótkoterminowo rynek tu powinien zareagować do góry. W tym celu przejdę teraz na kolejny szablon. Zobaczcie, jesteśmy w punkcie B motyla na interwale D jeden. Zbliżamy się do niego. Natomiast jeżeli chodzi o tą krótkoterminową reakcję, o której przed chwilą mówiłem, to musimy przejść na troszkę niższy interwał. Przede wszystkim zobaczcie, mamy na interwale H jeden wyrysowaną formację, prawie wyrysowaną formację Batmana. To jest niebieskie poziomy będą dotyczyły Batmana. Punkt osiem osiem sześć to jest jego punkt zwrotny, punkt D. Natomiast to co, czyli to jest ten level, gdzie zaznaczyłem zielony prostokącik, natomiast to co jest na żółto, to z kolei są poziomy FIBO dotyczące motyla z interwału M piętnaście. Jego punkt D z kolei wypada tutaj w stu sześćdziesięciu jeden procent ramienia X A. Troszeczkę jeszcze przesuniemy. OK. Wcześniej było dobrze. Zamieszałem niepotrzebnie. Tak więc słuchajcie, w tym miejscu mamy bardzo silną strefę, w której rynek może zareagować. Dwa punkty D dwóch różnych formacji harmonicznych, jedna zewnętrzna, druga wewnętrzna, z dwóch różnych interwałów, plus punkt B motyla z interwału D jeden. Tak więc to miejsce jest bardzo dobrym miejscem do tego, żeby zasadzić się na wzrosty złota. Oczywiście warunek jest taki, żeby w tym miejscu powstała nam formacja odwracająca trend, czyli jakiś mały shark, mały, małe R G R lub coś, coś tego typu. No i dokąd to może dojść? No standardowo ruchy z harmoników pierwszy zasięg dają tutaj, czyli w punkcie B. Zaznaczymy to na różowo. OK. No i teraz drugi zasięg, dużo mniej prawdopodobny, to jest oczywiście punkt A tego Batmana. Natomiast mi się wydaje, że dużo lepiej jest wziąć potencjalny take profit w tym miejscu, bo tu jest poziom, zobaczcie, mamy średnią setkę z interwału H jeden, punkt B tegoż, tegoż harmonika. Pewnie jak przejdziemy na wyższy interwał, no właśnie, na interwale H cztery mamy z kolei zgęszczenie dwóch średnich, dwudziestki piątki i pięćdziesiątki, tak więc uważam, że dotąd, że dalsze trzymanie tego ruchu to już jest igranie z ogniem. I teraz ile możemy tutaj wziąć take profitu? No, przede wszystkim pytanie, w którym miejscu dokładnie nam się ta formacja pojawi. Natomiast weźmy średnio w połowie tego prostokącika. Do stop lossa mielibyśmy dwa tysiące dwieście punktów. Do stop lossa bardziej bezpiecznego. Dlaczego? Ponieważ ten stop loss tutaj to byłby stop loss za punktem X Batmana. Tak więc tu bezwzględnie musimy postawić stop lossa i mamy dwa tysiące dwieście punktów, a do zgarnięcia mamy siedem tysięcy, no liczmy sześć tysięcy sześćset, żeby łatwo się liczyło, to jest trzy R, jakieś trzy i pół R. Czyli obstawiając za trzy procent udałoby nam się potencjalnie wziąć dziesięć. Gdyby się udało bardzo precyzyjnie wejść i na przykład w tym miejscu postawilibyśmy sobie stop lossa, czyli na przykład mielibyśmy sto, tysiąc punktów, no to oczywiście możemy zgarnąć potencjalne siedem R, co już nam daje przy ryzyku trzy procent aż potencjalne dwadzieścia procent naszego take profitu. I to tyle, jeżeli chodzi o, o chwilowe, chwilową analizę krótkoterminową złota. Ta, ten poprzedni spadek pięknie nam się zrealizował, koncertowo wręcz. No i zobaczmy, jak, jak będzie to wyglądało na, na złocie. Dzięki wielkie i do usłyszenia. Cześć.